dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku na pecety i ciągle tylko we wczesnym dostępie dostaniemy Endless Legend dwa, czyli kontynuację strategii cztery iks z dwa tysiące czternastego roku. Swoją drogą nie zdawałem sobie sprawy, że od premiery pierwszej części minęło już ponad dziesięć lat. Czas mega szybko leci. Ale wracając do gry, w Endless Legend dwa, jak to bywa we wszystkich strategiach cztery iks, stajemy na czele jednej z dostępnych frakcji i staramy się poprowadzić ją w sposób, który pozwoli nam zdominować inne nacje. Wybór frakcji będzie miał oczywiście duży wpływ na naszą rozgrywkę, bo każda ma swoje mocne i słabe strony.
But where everyone would have seen a threat in the cataclysmic tidefalls, those cunning explorers
Oprócz przeciwników będziemy musieli stawić czoła warunkom na planecie, o której zasoby walczymy. Planetę nękają ciągłe kataklizmy, które sprawiają, że musimy się nieustannie adaptować do zmieniających się warunków i postarać się, aby te zmiany wykorzystać na swoją korzyść.
saw an opportunity to expand their empire. Led by their desire to quench their thirst for power, eventually get to
Ja w Endless Legend nie grałem, ale grałem w inne gry z serii Endless, między innymi w Endless Space.
They are strong, yes, but are they strong enough to face my
Z tego co wiem, wszystkie te pozycje trzymają pewien całkiem wysoki poziom, także mam nadzieję, że tutaj będzie podobnie.
endless power?
Dajcie znać w komentarzach, czy graliście w pierwszą część Endless Legend i czy planujecie spróbować dwójkę.